Dziś zabieram Was ze mną na mój dzień jedzenia w Hiszpanii, gdzie dużo trenuję i dużo jem. A to dlatego, że zarówno biegam, jak i trenuję siłowo. Zaczynamy dzień klasycznie od kawy, bo nie może być po prostu inaczej i tym razem to było na deptaku. Następnie wpadło śniadanie i tutaj szyneczka lomo, która ma naprawdę super makro, jest wysokobiałkowa, trochę sera, klasycznie jajecznica i jakieś warzywa. Następnie moje ukochane wafle na słodko, właśnie, które dostaniecie w Hiszpanii. No i oczywiście druga kawka, bo tego nie mogło zabraknąć tego dnia. Następnie wysokobiałkowy jogurt grecki, 0% tłuszczu z jakimiś płatkami, które znaleźliśmy, truskawkami i bananem i do tego też kawa mrożona, której akurat tutaj nie było widać, tak żeby sobie po prostu dobić trochę białeczka. Następnie bowl, kurczak teriyaki, warzywka, ryż. Akurat to jedliśmy w knajpie, ale jest po prostu przepyszne. Na koniec dnia wleciała taka micha owoców. Spokojnie, ja zjadłam z 1/3 tego, co tu widzicie, resztę zjadł Piotrek. No i potem wpadło jeszcze trochę szyneczki, serka, bagietki i oliwek. Także tak kończę dzisiejszy dzień.